Mercedes-Benz, A M G, klasa S. My the best, my to sukces, M T S. U mnie kręcą się biznesy, ona kręci swoją S. Palę jazz i piszę kolejny wers. Cześć mordy, wracamy tutaj z nowym odcinkiem szybkiego rapu. Pierwszy odcinek wam się bardzo spodobał. Postanowiłem nagrać od razu drugi, ale muszę zmienić jedną rzecz w swoim wizerunku. Inny styl rapu to inny wizerunek, więc nie wiem, po co ja to robię, ale trzeba odpowiadać wizerunkowi gwiazd. Dzisiaj robimy kolejny szybki rap. Kolejny szybki rap zrobimy dzisiaj. Naszym wybrańcem jest Kizo. Dlaczego Kizo? W sumie już o nim słyszałem, że on istnieje. Jego muzyki tak zbytnio nie słuchałem. Wszystko, co o nim wiem, to że on jest z Gdańsku, że ma Panamerę, A M G, też on M T S, My to Sukces, Smaczna Kawusia, Sukcesiliana, Kizzers.
Kokosowy.
Widzę, że ludzie lubią Kizo, on ma dużo hitów, robi dobre liczby i chcę wam pokazać, że jego muzyka też nie jest skomplikowana, że da się ją też zrobić w pięć minut, on sam tego nawet nie ukrywa.
Robię bangery w kilka chwil.
Jego ostatnia płyta się nazywa Jeszcze pięć minut, więc jeszcze pięć minut i zobaczycie piosenkę i teledysk w stylu Kizo. Ale zanim zacznę robić ten beat, to muszę koniecznie coś zjeść, bo jestem tak głodny, nie dam rady pracować. I dzisiaj przygotuję sobie na kolację wyjątkowe danie. Najlepsze danie, które można znaleźć na półkach polskich sklepów. Pizzę od Kizo, sukcesilianę. O, proszę bardzo. Double hot pepperoni. Jak to się przygotowuje? Piekarnik elektryczny nie mam. Piekarnik gazowy też nie mam, ale mam mikrofalę. Przecież to jest to samo, nie? Piec około piętnastu minut. To my przecież już będziemy mieli gotowego tego hita. <laughs> Dobra, idę wstawiać do mikrofali. Trochę słabo, że ta pizza tak długo się robi, bo jestem mega głodny. Dobrze, że sobie wziąłem na przekąskę batonika od Kizo. Próbujemy trochę. Mm. Taki... A, przepraszam, to nie był ten od Kizo. O, sorry.
Topers kokosowy.
Będę pierwszy raz próbował. Myślałem, że on jest czarny, a on jest biały. Smakuje zajebiście, ale brakuje mi tutaj na przykład smacznej kawusi. Co za gówno. A, pomyliłem kawusi. O, karmelowa. Mm. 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 Muszę przyznać, że naprawdę kawusia jest smaczna. Ale ta ze Starbucksu naprawdę jest chujowa. Teraz już mam tyle energii, że mogę już zacząć to robić. Nie będę czekał już na tą pizzę. A zaczniemy jak zawsze od bitu. Kizo pisze w różnych stylach. Czasem ma i rap bity, czasem ma takie bardziej klubowe. Zrobimy taki beat, żeby połączył w sobie i hip-hop, i klubową muzykę. Zaczniemy od bębnów. Klubowe bębny są jeszcze bardziej proste od hip-hopu. Najpierw dodamy kick.
Bierzemy ten, kurwa. Kopiujemy po prostu. Mamy już kick. Od razu klaskania dodamy, nie jajami. Ten pierwszy. Klaskanie u nas idzie tak samo jak kick, tylko że przez jeden. No i dodamy hi-haty. Pasuje w sumie każdy. Hi-haty u nas uderzają w tym miejscu i też po prostu kopiujemy to. Jest zajebiście. Teraz dodajemy bas. Musi być taki agresywny, żeby do hip-hopu pasował i do disco polo. Bas, agresyw, no disco. O! Ten nie pasuje. Ten jest idealny. Teraz musimy wymyślić jakąś melodię, ale więcej niż trzy nuty nie może być w basie. Już roz, po prostu rozkurwia głowę. Banger, ale musimy jeszcze jakąś melodię chociaż dodać. Chociaż kurwa jakąś. Znalazłem taki typowy dźwięk z takiego techno. A żeby to brzmiało bardziej jak hip-hop, wziąłem jeden z najbardziej znanych dźwięków z Omnisfery i zrobiłem dodatkową melodię. No i beat jest gotowy. Teraz zostało napisać szybko jakiś tekst o samochodach, biznesach, narkotykach, pieniądzach, kobietach, M T S, A M G, Panamera. No i widzimy się za chwilę w teledysku.
Budzę się w łóżku z nową damą, dzisiaj już nią mam wyjebane. Wczoraj poszliśmy spać nad ranem, bo znów w klubie było grane. Zaram towar, żeby wstać, zaram szluga, żeby srać i żeby na wszystko było stać. Pójdę biznesy ogarniać, mam smaczną kawę i smaczne batony. Sukcesiliana robimy miliony, miliony wiedzą, że sukces to my. Robię bangiery, co bujają głowy, bujają bloki, uh, wysokie skoki, uh, nowe kroki, sylwetki spoko, robi się pogo, chujowa pogo, da. To styl G D A zmarzana kurwa bryza. Fiu, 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 na Pomorzu tak pizga. Zakładam dres, bo ulica jest śliska. Ty tylko szczekasz, nocnik jest bliska. Z zewnątrz jestem bandyta, jednak w sercu prawdziwy artysta. Ja parę sekund zrobiłem hita, trzymam kizzersa, ale chcę kryza. W ręku mam gruby nominal, dolar, P L N czy grywna. Cyfry duże jak wagina, twoje byle albo kurwa jak Godzilla. Jestem kurwa oryginal, znowu nuta wpada w viral. Panamera na parkingu zimna, dziś tu jeździ inna maszyna. Mercedes-Benz, A M G, klasa S. My the best, my to sukces, M T S. U mnie kręcą się biznesy, ona kręci swoją S. Palę jazz i piszę kolejny wers. Mercedes-Benz, A M G, klasa S. My the best, my to sukces, M T S. U mnie kręcą się biznesy, ona kręci swoją S. Palę jazz I piszę kolejny wers.